Lotnictwo i kosmonautyka to jedna z czterech inteligentnych specjalizacji województwa podkarpackiego. Przemysł związany z lotnictwem był jednym z pierwszych, który rozwinął się na terenie województwa podkarpackiego. Tradycje związane z tą gałęzią gospodarki, ogromna koncentracja tego typu firm, wysoki potencjał badawczo-rozwojowy oraz współpraca w klastrach i rozbudowany system kształcenia kadr wyróżniają Podkarpacie nie tylko na tle innych regionów Polski, ale i świata. Wokół sektora lotniczego rozwija się też wiele pokrewnych branż: przemysł obronny, elektromaszynowy, odlewniczy oraz produkcji materiałów kompozytowych. Dla rozwoju branży lotniczej i kosmicznej ważne jest to, że w województwie podkarpackim funkcjonują zarówno duże podmioty, które są w stanie zrealizować w całości produkt finalny w postaci samolotu czy silnika lotniczego, jak i sieć dostawców, którzy realizują detale i podzespoły na ich potrzeby. Przedsiębiorstwa z terenu województwa podkarpackiego włączają się też w produkcję kosmiczną, czego przykładem może być produkcja części do europejskiej rakiety Ariane.
To jest region Polski o szczególnych tradycjach lotniczych już 90-letnich. My ten przemysł lotniczy odrodziliśmy po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Zatrudniamy w sumie 33 tysiące pracowników, współpracując i produkując na rzecz wielu korporacji międzynarodowych. To jest nie tylko produkcja, to są również biura konstrukcyjne i to coraz liczniejsze. Staramy się mieć kadry w takich ilościach i talenty w takich ilościach, jak potrzebujemy.
Wielkie korporacje lotnicze wybierają ten region nie tylko ze względu na koncentrację przemysłu, a co za tym idzie ułatwione łańcuchy dostaw, ale również ze względu na współpracę z jednostkami badawczo-naukowymi specjalizującymi się w przemyśle lotniczym, przede wszystkim z Politechniką Rzeszowską.
Kadra, która przygotowana jest na Politechnice Rzeszowskiej, pozwala im radzić sobie w globalnej konkurencji, a zatem kształcenie tych kadr odbywa się tutaj na autentycznie światowym poziomie.
Przedsiębiorstwa z branży lotniczej z województwa podkarpackiego wspólnie z uczelniami prowadzą prace badawcze w zakresie nowoczesnych materiałów i powłok do produkcji samolotów. Firmy lotnicze należą do największych eksporterów w regionie. Silniki turboodrzutowe i turbośmigłowe są jednymi z najważniejszych produktów eksportowych Podkarpacia, natomiast części do ich konstrukcji są najważniejszą grupą importowanych do regionu produktów. Rozwój przemysłu lotniczego stanowi jeden z najważniejszych czynników przyczyniających się do wzrostu tempa zmniejszania luki rozwojowej w stosunku do regionów bardziej rozwiniętych gospodarczo. A przed nami bardzo optymistyczna perspektywa. Przemysł lotniczy stale się rozwija. Coraz istotniejszą gałęzią tego przemysłu staje się produkcja bezzałogowych statków powietrznych, ze względu na coraz bardziej rozbudowany katalog ich zastosowań, co może przyczynić się do jeszcze szybszego wzrostu znaczenia sektora lotniczego w regionie.
Innowacje powstające w tej inteligentnej specjalizacji są wdrażane również w innych branżach, dlatego też istotne jest wsparcie rozwoju zarówno przedsiębiorstw, jak i jednostek naukowo-badawczych prowadzących działalność w tym obszarze. Enterprise Europe Network to największa międzynarodowa sieć ośrodków na świecie, które wspierają mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa w zakresie pozyskiwania finansowania, podnoszenia konkurencyjności oraz internacjonalizacji. Obecnie sieć liczy 600 ośrodków na całym świecie, zatrudniając blisko 3000 ekspertów, którzy oferują bezpłatne usługi firmom z ambicjami międzynarodowymi. W województwie podkarpackim działają trzy ośrodki Enterprise Europe Network, które wspierają rozwój lokalnych przedsiębiorstw. Jednym z nich jest ośrodek przy Stowarzyszeniu Grupy Przedsiębiorców Przemysłu Lotniczego DolinaLotnicza w Rzeszowie, który specjalizuje się w branży lotniczej, kluczowym sektorze dla rozwoju regionu. Ośrodki Enterprise Europe Network wspierają rozwój mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, pomagając im w pełni rozwinąć swój potencjał i zdolności innowacyjne. Zapraszamy do kontaktu. Enterprise Europe Network Polska Południowa www.een.net.pl.